Tak,
Dziękuję serdecznie. Bardzo proszę teraz o odpowiedzi.
A więc pytania, które zadał pan dr Szyja. Jakiego rodzaju oddziaływania będą zdaniem autorki dominować przy tworzeniu się kompleksów reagentów? Czy różnica poniżej 1 kilokalorii na mol wskazuje na kinetyczną preferencję którejkolwiek ze ścieżek? Proszę o przybliżenie założeń zamka i klucza. Nie ma nazwy w pracy, choć jest wykorzystywane. Proszę także o wyjaśnienie, czym był podyktowany wybór innej bazy funkcyjnej i na co mogło mieć to wpływ. Tutaj jest taki filmik, który niestety nie działa, bardzo za to przepraszam, niemniej jednak obrazuje on właśnie powstawanie tego kompleksu prereakcyjnego poprzez powolne zbliżanie się reagentów ku sobie. I taka też jest właśnie właściwie moja odpowiedź, czyli każda droga reakcji rozpoczyna się od utworzenia tego kompleksu molekularnego i dzieje się tak w wyniku słabych oddziaływań międzycząsteczkowych, które można zaliczyć do niekonwencyjnych oddziaływań. I choć te oddziaływania są słabe, to na ogół określają, właściwie nie, może determinują każdy proces, może wiele procesów. No i utworzeniu się kompleksów molekularnych towarzyszy spadek entalpii swobodnej Gibbsa, więc proces ten możemy uznać za samorzutny. Czyli moim zdaniem oddziaływania te będą po prostu siłami przyciągania pomiędzy reagentami.
Zgadza się i dlatego to, że jest samorzutny, i dlatego nie było bariery na tym. Natomiast pytanko moje raczej by było, czy to będzie raczej Van der Waalsa oddziaływania, czy elektrostatyczne, czy Coulomba? W tym konkretnym przypadku. Ja uprzedzam, że ja też nie znam odpowiedzi na to pytanie.
Powiem szczerze, że niestety w tym zakresie się nie przygotowałam, czy to będą...
Dobra, co by Pani obstawiała? Bo ja bym chyba obstawiał elektrostatykę, jeśli to są...
Tak, różnią się.
No dokładnie. No, o to chodziło, dziękuję.
Więc drugie pytanie o kinetyczną preferencję ścieżek. Pan doktor tutaj wspomniał na temat tego, że pomocnym byłoby obliczenie tej różnicy, począwszy od właśnie kompleksu molekularnego. I to jest bardzo dobra uwaga, którą wzięłam tutaj pod rozważanie. Natomiast chciałabym również zaznaczyć, że reakcja ta zaczynała się od jednego tego samego, równego, wspólnego dla wszystkich ścieżek Kompleksu prereakcyjnego, więc a takie obliczenia wykonuje się zazwyczaj wtedy, gdy istnieją dwa różne.
Mhm.
Więc tutaj ta różnica też w mojej opinii, oczywiście przed tym jak zrobiłam obliczenia, no myślę, że nie wskazałaby konkretnie, że ta różnica będzie na przykład większa, mniejsza czy tym podobne, ze względu na to, że właśnie jest jeden ten kompleks prereakcyjny. Niemniej jednak to są różnice, które uzyskałam w toku swoich obliczeń, czyli począwszy od reagentów, natomiast to są różnice począwszy właśnie od kompleksu prereakcyjnego. Są one trochę większe, niemniej jednak nadal nie są one większe niż 7 kilokalorii na mol.
Zgadza się.
A delta G, przepraszam, bo to jest delta H, a delta G? Bo to będzie istotne. Delta G.
Trzeba by było się wrócić do slajdów. Natomiast podejrzewam, że sytuacja będzie wyglądała bardzo podobnie, ponieważ w sensie chodzi o różnicę tutaj, którą obliczyłam. Chciałam tutaj powiedzieć, że takie moje stwierdzenie, że jest ta ścieżka kinetycznie faworyzowana, było troszeczkę odważne. Niemniej jednak potwierdziłam to, że ta ścieżka będzie faworyzowana również w toku chociażby obliczeń lokalnych oddziaływań elektronowych, gdzie jasno mi wskazano, znaczy jasno mi ta analiza wskazała, że właśnie będzie to faworyzowana ścieżka z utworzeniem właśnie tej izoksazoliny, czyli charakteryzująca się stanem przejściowym TSA.
Mhm.
I to w obu tych przypadkach. Także przepraszam, że generalnie zawarte zostało takie stwierdzenie w mojej pracy. Rozumiem, że ono nie jest do końca poprawne, niemniej jednak ze względów eksperymentalnych i obliczeniowych pokusiłam się o właśnie.
Jasne, to proszę nie przepraszać, bo to właśnie tak jak pani profesor mówiła, chodzi o dyskusję, tak? Chodzi o to, żebyśmy mogli popatrzeć na pewne rzeczy z różnych punktów widzenia i przedstawić swoje racje. Jest okej, zgadzam się z tym. Mhm.
Okej, dziękuję. Model Lock and Key. Faktycznie nie przytoczyłam nazwy tego modelu w pracy, niemniej jednak właśnie w toku wykonania obliczeń dokowania molekularnego został on zastosowany. Model ten, jak na rysunku zresztą jesteśmy w stanie stwierdzić, polega na tym, że centrum aktywne enzymu musi mieć Odpowiednią geometrię, a właściwie taką samą geometrię, taką samą naturę chemiczną jak ligand, który no, jest katalizatorem tych reakcji enzymatycznych. Oprócz tego współcześnie istnieją jeszcze dwa modele indukowanego dopasowania i selektywnego dopasowania. Indukowane dopasowanie polega na tym, że miejsce aktywne dopasowuje się podczas procesu wiązania do ligandu, natomiast selektywne dopasowanie polega na tym, że w czasie oddziaływań ligandu z białkiem dochodzi do zmiany geometrii właśnie tego aktywnego centrum, tak w różny sposób i mówiąc potocznie, ligand może wybrać sobie moment najlepszy i najdogodniejszy dla niego i wówczas utworzyć wiązanie właśnie z tym enzymem, żeby katalizować tą reakcję. I właśnie dokowanie molekularne jest oparte na tym modelu lock and key, ponieważ dostajemy wiele różnych pozycji ligandów w danym białku, z których możemy wybrać właściwie tylko jedną, tą, która będzie charakteryzowała się najlepszymi właściwościami, właśnie największą energią wiązania z danym centrum aktywnym zawartym w białku.
Zgadza się. No, przy czym właśnie to białko jest cały czas sztywne, nie ulega zmianom w tym kontekście.
Tak jest.
Jasne.
<clears throat> Jeśli chodzi o wybór różnych baz funkcyjnych i funkcjonałów do obliczeń, do obliczeń modelowania kwantowo-chemicznego reakcji zastosowany został funkcjonał i baza funkcyjna wybrana na podstawie dostępnej literatury i tego, że właśnie podobne reakcje zostały scharakteryzowane właściwie, można powiedzieć, w ten sam sposób na bazie obliczeń wykonanych właśnie tą metodą. Zgadzam się, że poniekąd może być tutaj niewielki błąd pomiędzy wynikami, które, błąd w optymalizacji bym powiedziała, pomiędzy wynikami tymi, które robiłam dla modelowania mechanizmu reakcji, a tymi do dokowania. Ale tylko i wyłącznie ze względu znaczy może nie tylko i wyłącznie, tylko moim zdaniem tylko i wyłącznie Poprzez to, że bazy funkcyjne, które były zastosowane przy tych funkcjonałach, różniły się. I w przypadku B3-lib GD3 użyłam bazy funkcyjnej 631 plus G. Natomiast w przypadku reszty obliczeń baza ta była większa, 6311 GDP. Niemniej jednak uważam, że nieznacząco mogło to wpłynąć na wartości uzyskane w dokowaniu molekularnym, a wręcz można powiedzieć, że baza funkcyjna, która została wybrana właśnie do tego funkcjonału B3 lub GD3, brała poprawkę na udział wiązań wodorowych, co z kolei interesuje nas w przypadku dokowania molekularnego.
Mhm. Okej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I to wszystkie pytania.
Panie profesorze, czy akceptujemy?
Oczywiście.
W takim razie możemy przejść do kolejnej części. Pan profesor jeszcze nie wie, czy ja chcę przejść do tej części, ale już tak, panie profesorze, przechodzimy do dyskusji.